Cześć, witam serdecznie w kolejnym przeglądzie roślin i akcesoriów w IKEA. Dzisiaj zaczynamy od roślin, później będą osłonki, doniczki i na końcu akcesoria typu kwietniki. I bez długich wstępów od razu wjeżdżają rośliny. Na początek begonie i epipremna. Dosyć duże, ładne sadzonki. 15,99 to jest cena epipremnum. Na dole mamy scindapsusy, to są chyba Silvery N, o ile dobrze mówię. Możecie mnie poprawić, jeżeli to jest inna odmiana, ale tak mi się wydaje. Miały dosyć drobne liście, więc raczej nie był to trebi. No i obok trzykrotki, trzykrotki w różnych odmianach. Akurat trzykrotek tym razem w Ikei było dużo, później zobaczycie jeszcze kolejne. Tu z tyłu widać zielistki i trzykrotkę z białą wariegacją. A teraz już fikusy, fikusy w stylu bonsai, w ceramicznych donicach białych bądź czarnych, 40 zł. Ta roślina, którą widzicie teraz, to jest Radermachera, czyli nikotynowiec. Tutaj też akurat w formie takiego drzewka zaszczepione na pniu. Miałam kiedyś tę roślinę w formie takiej zwykłej, krzaczastej. Niestety u mnie się nie sprawdziła, a tutaj właśnie zastałam ją w formie takiego drzewka. Na górze tego stojaka jakieś pozostałości kalatei. Wyglądają te rośliny na dosyć duże, chociaż później pokażę Wam jeszcze większe i jeszcze piękniejsze kalatei. Tu, tak jak mówię, zostały już jakieś poprzebierane resztki. Cena dobra, 30 zł, doniczka 14 cm. I przechodzimy sobie dalej. Tu mamy polisciasy, również w tych samych ceramicznych donicach. No i właśnie te nikotynowce. Nikotynowce 49,99 i polisciasy chyba w tej samej cenie, chociaż nie mam pewności. W podobnym stylu obok pachiry, z tym, że już bez ceramicznych doniczek, ale za to w bardzo dobrej moim zdaniem cenie, 20 zł za taką całkiem sporą już roślinę. No i jak IKEA, to oczywiście nie może zabraknąć hamedory. Hamedory są zawsze, praktycznie zawsze, kiedy jestem, to one też są. Właśnie takie malutkie. Tym razem również w bardzo dobrej cenie, 5 zł. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda zieleń tych roślin razem z tymi kwiatami guzmanii. Bardzo ładnie się to prezentowało, a zieleń zapewnia tutaj w gruncie rzeczy ten piękny asparagus. Bardzo dużo było tych małych asparagusów, położone tak razem tworzyły taką fajną chmurę. Musiałam trafić na chwilę dosłownie po dostawie, bo te asparagusy były w stanie idealnym i koszt takiej niedużej sadzonki to 10 zł. Draceny akurat te malutkie, później pokażę Wam jeszcze większe.
No i przechodzimy do tych kolorowych guzmanii, których też był bardzo duży wybór. Mamy pomarańczowe, mamy czerwone. Wszystkie kwitły, wszystkie przepięknie się prezentowały i wołały, żeby je zabrać ze sobą. Ja akurat nie lubię takich roślin, ale jeżeli ktoś lubi, to w Ikei jak najbardziej one teraz są dostępne. A tu już coś do ogrodu. W Ikei często można też spotkać jakieś ogrodowe rośliny i tym razem trafiłam na jeżówki. Akurat te, które widzicie, no może nie były w najlepszym stanie, ale te jeżówki były porozstawiane w różnych miejscach, nawet poza działem roślinnym, więc można było sobie wybrać też oczywiście jakiś ładniejszy okaz. Chodzimy teraz do kalatei. Kalatee tutaj akurat w dużych rozmiarach, piękne, rozrośnięte rośliny. Myślę, że miały śmiało z 70, nawet może 80 cm wysokości. 50 zł za taką dużą roślinę. Myślę, że cena jak najbardziej ok. Rośliny w rozmiarze XXL to również te strelicje, ale uwaga, to nie były największe strelicje, jakie widziałam w tym sklepie, bo przed wejściem były jeszcze większe. Te kosztowały 80 zł i już wyglądały bardzo imponująco i przepięknie. Tu widzicie też duże draceny, duże polisciasy, 59,99. Teraz przechodzimy do zupełnie czegoś innego, do mniejszych roślin i mamy tutaj trochę sukulentów i trochę peperomii. Sukulenty różne do wyboru, tutaj zawsze jest miks, więc można sobie wybrać co tylko się chce, 9,99, a tu w miksie Himalaya peperomie, głównie właśnie peperomie. Cena 7,99, doniczka szóstka. Na peperomiach za bardzo się nie znam. Widzę, że tutaj na pewno była peperomia rosso, kiedy się miałam, ta zwykła zielona peperomia, natomiast pozostałych nazw niestety nie znam, choć niektóre bardzo ładnie wyglądały, bardzo ładnie się prezentowały, ale peperomie to dla mnie wyższa szkoła jazdy, w peperomie trzeba umieć, ja niestety w peperomie nie umiem. Już bardziej w te sukulenty obok, tu widzimy, że jest ich też dosyć dużo do wyboru, jakieś aloesy, grubosze, eszewerie, więc też można by było poszaleć i coś sobie fajnego wybrać, 12,99. No i obok kawy. Kawy w takich średnich, powiedziałabym, rozmiarach. Nie były to maluchy, ale nie były to na pewno też duże rośliny. Bardzo ładne, zdrowe sadzonki. Różnie z kawą bywa, czasem się spotyka już takie z plamami, jakieś nieładne. Te w stanie idealnym 9,99. A dalej mijamy sobie kalansze, trzykrotki i znowu peperomie. Trzykrotki tutaj pokazuję Wam z bliska, to duże, rozrośnięte, ładne rośliny. 19,99.
I peperomie dokładnie w tej samej cenie. Kilka odmian tych peperomii do wyboru i takie bardziej drobnolistne i z większymi liśćmi. Mi z tych wszystkich peperomii najbardziej spodobała się ta, ze względu na wybarwienie liści, na kolor i na kolor nerwów. Bardzo ciekawa peperomia. I gdyby one tylko chciały u mnie rosnąć, to na pewno też miałabym kilka okazów, bo peperomie to też jest taka ciekawa grupa roślin. Tu można znaleźć ciekawe faktury liści, ciekawe wybarwienie, więc również są to rośliny moim zdaniem godne uwagi, niemniej trochę trudne w uprawie. Tu widzicie kolejne zielistki, zielistki takie z pokręconymi liśćmi i takie z prostymi, do wyboru, do koloru, co kto chciał. W oddali kolejne jeżówki, które tym razem prezentowały się trochę lepiej niż poprzednie. Małe fikusy lirata, fikusy bambino 19,99. Obok zupełne sukulentowe maleństwa w trójpakach. Cena to chyba 9,99. Zamiokulkasy. Zamiokulkasy w dosyć dużych donicach, już takie większe rośliny, 49,99. Obok eukaliptusów. Eukaliptusy akurat już w takim sobie średnim, powiedziałabym, stanie. Duże rośliny 59,99. Ikeowskie bambusy, czyli inaczej prawidłowo draceny Lucky Bamboo, również cały czas dostępne. No i przechodzimy teraz do sansevierii. Sansevierie w trzech odmianach, może było ich więcej wcześniej, natomiast te, które ja widziałam, to trzy różne odmiany. Średni rozmiar doniczki i rośliny zresztą też. Swego czasu pamiętam, że w Ikei były takie bardzo duże rozmiary sansevierii, upakowane, było tych rozet mnóstwo. Tutaj dwie, myślę, że maksymalnie trzy, gdzieniegdzie rozety. Za to przepiękne i duże były aglaonemy. Co prawda nie było dużego wyboru, bo tylko jedna odmiana, przynajmniej tylko jedna w tym momencie dostępna. I prezentowały się rewelacyjnie. Już kiedyś wspominałam o tych aglaonemach, że one w Ikei są przepiękne. Zobaczcie, jaka duża jest to roślina. Myślę, że ten liść to śmiało trzy moje dłonie. Cena za taką dużą roślinę to 50 zł. I tym razem nie zabrakło również gruboszy, tradycyjnie w tych białych bądź też czarnych ceramicznych donicach. Grubosze formowane na takie delikatne drzewka. Koszt 100 zł bez grosika.
Czasem w Ikei można spotkać też ananasy. A zobaczcie, jakie one są fikuśne, jak śmiesznie wyglądają z tymi wystającymi małymi ananaskami. Ja pamiętam, że kiedyś udało mi się rozmnożyć ananasa z tej góry, po prostu odciętej i ukorzenić. Bardzo ładnie i bardzo duży mi wyrósł, a tutaj można sobie kupić takie z dzieciaczkami. I teraz coś ciekawego. Tilancje. Tilancje w takich dużych też egzemplarzach. Zwykle spotykam mniejsze tilancje. Tu były właśnie takie duże i z ciekawymi tymi pióropuszami kwitnącymi. Różne były do wyboru. Tylko pamiętajcie, że po przekwitnięciu ta rozeta niestety obumiera i zostaje tylko to, co ona wypuści na bokach. No i później trzeba czekać na kolejne kwitnienie. W warunkach domowych można doprowadzić roślinę do kwitnienia, ale nie jest to takie super proste. Ale zobaczcie, jakie piękne one były. Bardzo dużo, tak jak mówię, tych różnych kwiatów do wyboru. Oczywiście też dostępne aloesy. Aloesy zwykle są i to często w różnych rozmiarach w Ikei. Tu akurat takie były średnie, niezbyt duże, niezbyt małe, 14,99. Za to jeżeli chodzi o kluzję, no to rzeczywiście poszaleli z rozmiarem i to raczej takie kluzjowe drzewka za 99,99. I jeszcze szybki rzut oka na te rośliny, które były przed wejściem od strony magazynu. Zobaczcie, jakie ogromne te strelicje, dużo, dużo wyższe niż ja. I podobnie również te palmy, które teraz widzicie, 199 zł. I płynnie przechodzimy teraz na dział z osłonkami i z doniczkami. Oczywiście nie będę brała każdej do ręki, bo film trwałby wieki. Skupię się na tych bardziej ciekawych modelach, na tych doniczkach, które są nowościami, które mają jakieś ciekawe kształty bądź też kolory. I od razu tutaj przechodzimy do nowości za 14,99. Tu mamy kilka tych doniczek w podobnych rozmiarach i podobnych cenach. Zwykła biała na nóżce, obok beżowa osłonka z delikatnym nakrapianiem i matowym dnem. I dalej również coś w beżach, paskowana osłonka z taką delikatną nóżką. Kolejne nowości, czyli doniczki z podstawkami. Podstawki wszystkie były do nich szare, natomiast kolor doniczki można sobie było wybrać albo stworzyć taki monozestaw szara doniczka, szara podstawka, albo właśnie wybrać sobie taki powiedzmy musztardowy, lekko musztardowo-brązowy kolor. Te donice były w różnych rozmiarach, chyba dokładnie w trzech rozmiarach. Później będziemy widzieli jeszcze kolejne.
Tu mamy też taką delikatną piaskową donicę, bardzo lekko połyskującą, raczej w takim półmacie, z fajnym ryflowaniem na górze, 7,99. Koszyki i koszyczki. Tu akurat żadnych nowości nie było, te koszyki były dostępne wcześniej. Jeżeli chcecie, zastopujcie, tam są niżej podane również ceny. No i właśnie kolejne doniczki z tej serii z podstawkami 24,99 i widzicie, tu już jest taki kolor bardziej wyraźny, powiedziałabym w takim retro stylu, bądź też zwykły szary. W podobnym kolorze mamy tutaj dosyć duże osłonki w stylu ludzika Michelin, czyli z takimi wypukłościami. I pojawiły się jako nowość w Ikei również doniczki samonawadniające. Koszt takiej doniczki to 12,99 i rozmiar 12 cm. Coś dla fanów pasków. Tu mamy doniczki paskowane w kolorze bladoróżowym bądź też grafitowym. I większe rozmiary doniczek, które pokazywałam Wam wcześniej. Nie wiem, czy to nakrapianie akurat jest takie samo, bo wydaje mi się, że tutaj te kropki są większe i rzadsze, ale mogę się mylić. Obok tutaj też macie kolejną kropkowaną osłonkę, więc tego w Ikei było całkiem dużo. Tu paskowana z delikatną nóżką 24,99. Jak widać, bardzo modny jest ten kolor brązowy, taki brązowo-miodowy i kilka rodzajów osłonek było dostępnych właśnie w tym kolorze. Spodobała mi się również ta paskowana osłonka ze względu też na kolor, taki delikatny, szałwiowy, 29,99. I przechodzimy teraz na największe dostępne osłonki, oczywiście poza tymi ogrodowymi. Wzory się powtarzają, kolory są różne. 29,99 albo 39,99. Osłonka o takim beczułkowatym kształcie. No i większy rozmiar tych osłonek szałwiowych 49,99.
I jeszcze rzut oka na inne modele i kolory, które są aktualnie dostępne w ofercie. Nie byłabym sobą, gdybym nie zerknęła na kosze ozdobne. I tu pojawiła się jedna nowość. Tego koszyka jeszcze nigdy nie widziałam. Oczywiście z wkładem plastikowym. Tu macie nazwę 199 zł. A teraz coś zupełnie mniejszego, czyli koszyki podwieszane z plastikowym wypełnieniem 19,99. Moim zdaniem odrobinę za małe. Niedużą roślinę dałoby się tutaj włożyć. I pokażę Wam jeszcze coś, co można postawić sobie na tarasie, balkonie, bądź też gdzieś na zewnątrz. To są takie donice, kuwety na rośliny, duże rozmiary. Tutaj można było posadzić kilka ładnych, rozrośniętych już roślin, 199 zł. A teraz przechodzimy już na dział z kwietnikami i tutaj myślę, że jest coś, co wszyscy dobrze znają, czyli ten kwietnik na trzy rośliny, metal w połączeniu z drewnem, biel w połączeniu z drewnem, 149 zł. No i w tym samym stylu mamy taki kwietnik, odrobinę większy, dłuższy, z dwiema półkami, 199 zł. Jest też taki stolik na w sumie jedną większą roślinę, bądź też kilka mniejszych, w zależności od tego, jak chcecie sobie to zaaranżować. 79,99 cena dla klubowiczów, normalnie 149 zł. A teraz już nie biel, tylko czerń, czyli czarne metalowe nogi. Mamy kwietnik większy i mniejszy, większy 199 zł, również dwie półki. A obok taki kwietnik na dwie rośliny a la stołek, którego jeszcze nie miałam okazji widzieć. Bardzo ciekawie się prezentował, 119 zł i zaraz zobaczycie, jak wyglądały te kwietniki razem z roślinami, bo była taka wystawka i tutaj możecie właśnie zobaczyć, jak to się prezentowało. Przerywnik między kwietnikami. Zobaczcie, spotkałam też po drodze kamyki gliniane, 5 litrów 14,99. Moim zdaniem to jest nic innego jak po prostu keramzyt, przynajmniej ja różnicy żadnej nie widzę. Do tej pory nie widziałam tego też nigdy w IKEA. Teraz są dostępne. No i przechodzimy dalej. Kolejne kwietniki metalowe w bieli 229 zł. Dwupoziomowy, dosyć duży kwietnik. Obok coś w szarościach, podobny do tego wcześniejszego drewnianego, ale ten stołeczek, nazwijmy to stołeczek, był trochę wyższy, 149 zł. I tu mamy taki stolik metalowy, 99,99 w kolorze czarnym bądź też zielonym. Na końcu pokażę Wam, jak wyglądał zielony.
Kolejne metalowe kwietniki w różnych kombinacjach. Tymi kwietnikami będę dzisiaj kończyła przegląd. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was jak zwykle ciepło i do następnego. Cześć!